Agregujemy. Czemu ma to posłużyć? Ano temu, że jest naprawdę dzisiaj są takie narzędzia biznesowe, gospodarcze, zarządcze, planistyczne, że nie sposób, grzech po to nie sięgać. Właśnie korzystając z dobrych rozwiązań, dobrych metod zaczerpniętych z biznesu. To, co chciałem zaproponować nie tyle państwu, co w ogóle samorządowi wojewódzkiemu, w ogóle włodarzom, prawda, przejście na ten system. Jest to system stosowany głównie w Stanach. On się nazywa z angielskiego Balance Scorecard. To jest bardzo prosta metodologia umożliwiająca naprawdę fantastyczny sposób zarządzanie, monitorowanie, poprawianie, ewoluowanie i tak dalej. Wszyscy z tego mogą korzystać, ponieważ on ujmuje wszystkie poziomy działalności, aktywności gospodarczej i społecznej. Od najwyższego poziomu, gdzie zarządca, niech to będzie wojewoda, prawda, czy marszałek, sobie otwiera w komputerze, w systemie operacyjnym najwyższą poziom, to jest tak zwany kokpit zarządczy, patrzy sobie, co w tych osiach jest nie tak, widzi, że mu się często systemu podpowiada, mówi mu, bo się zapala czerwone światełko i jeszcze jest jakiś sygnał, że nie nadążamy z jakąś tam osią, prawda? Wchodzi w tą oś, szuka dalej, schodzi, okazuje się, że na przykład jakieś ogniwo tego systemu, dajmy na to placówka badawcza nie nadąża i nie wykonuje na czas jakiegoś zadania, które jest niezbędne w całym tym łańcuchu. Tak to się dzisiaj dzieje. Ja ten system, podobny właściwie, bo to nie był dokładnie ten sam, ale już idący w tym kierunku, miałem okazję zapoznać się z nim, zainteresować się z nim. Po prostu na mnie, a wtedy na młodego człowieka jeszcze zrobiło to tak ogromne wrażenie właśnie we Włoszech. We Włoszech, gdzie włodarz, burmistrz miał to wszystko w jednym komputerze, w laptopie, 2004 rok, bach, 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 prawda? Parametry, tak sparametryzowana ta struktura zarządcza, że były parametry typu odległość na przykład od domu do szkoły dla dzieci, prawda, czy poprawia się coś to, bo akurat to był taki region, gdzie no, była taka bolączka, prawda, i to wszystko można było w tym systemie sprawdzić, zweryfikować, poprawić i tak dalej, i tak dalej. Jeśli my nie wyjdziemy, bo nie możemy sobie poradzić, ponieważ no, mamy taką też cechę, że nie bardzo nam się udaje ta współpraca i tak dalej, no to zróbmy to za pomocą systemu elektronicznego. Do tego właśnie systemu potrzebna jest ta cała sieć informatyczna, o której mówiłem. Są miejsca, placówki badawcze, park technologiczny, park informatyczny, na pewno jest, prawda, uczelnie, młodzi ludzie, którzy dzisiaj jest moda na programowanie, na informatykę, na tego typu systemy, żeby po prostu sięgnąć po tą wiedzę i to zastosować w regionie.
To jest ta cała oprawa, która jest tutaj niezbędna. I teraz na czym polega działanie tego systemu? Tak jak powiedziałem, operacyjnie czy funkcjonalnie jest to kokpit, jest to komputer. Wszystko odbywa się na zasadzie wprowadzania pewnych danych, danych kluczowych do tego, żeby śledzić, czy ten kierunek rozwoju idzie w tym tak, jak my żeśmy sobie to zaplanowali i przyglądać się, jak to idzie, prawda? I oczywiście zgodnie z pewnymi harmonogramami, węzłami, których się łączą pewne działania i obserwowaniem, czy dynamika jest prawidłowa, a jeśli jest zła, no to się spotyka się gremium i to wszystko przeprogramowywuje. Do tego systemu, do tej metodologii wprowadza się w sensie obszarów przypatrywania się, kontrolowania, co tam się dzieje, te wszystkie osi, o których tam Państwu wcześniej mówiłem. Oś innowacji, czyli czy tutaj działania, które zaplanowaliśmy w ramach rozwoju strategii, przebiegają w sposób prawidłowy, prawda? Czyli ta kaskada jak gdyby tutaj tych celów. Tu mówimy rozwój innowacji, a tam jak patrzymy w tą przestrzeń innowacji, to co musimy zrobić, żeby podnieść tą innowacyjność. To się wszystko robi na bazie pracy zespołu w tych osiach, prawda? I tu będą konkretne wtedy cele cząstkowe, do których będą przypisane mierniki i te mierniki będą nam pokazywały, czy te cele cząstkowe są osiągalne w zaplanowanej dynamice, wzroście, czy też nie. I później ta oś zostaje w ten sposób tutaj uwidoczniona. Podobnie inicjatywy więzi społecznych, prawda? To samo. Co poprawić, żeby te inicjatywy wzrosły, na przykład w zakresie spółdzielczości? Bardzo prosty miernik. Ilość spółdzielni powołanych w regionie w ciągu okresu prawda, oddziaływania, tak? Jak jest mało spółdzielni, i efektywnie działających, jak gdyby tam, prawda, jakaś perspektywa. Więc żeby tego się nie natworzyło, bo puścimy kasę, tylko żeby to były trwałe środowiska i platformy współdziałania społeczności, prawda? To jest kwestia dobrania odpowiednich mierników. Inne inicjatywy społeczne, uruchamianie, ilość tych inicjatyw społecznych, ile z tych inicjatyw społecznych po takich rozmowach, dyskusjach przeszło do biznesu. To wszystko można w tej osi jak gdyby zawrzeć. Żywność naturalna. To są te informacje, których brakuje, których ja nie znalazłem, ale obawiam się, że ich brakuje. Jaka jest wielkość produkcji rolnej w tym sektorze z żywności naturalnej w tym roku, a jaka powinna być według naszych zamierzeń w 2020, bo taka jest, czy nawet 30, bo teraz już strategie nawet tak są w takiej perspektywie opracowywane. Można to rozłożyć na poszczególne główne prawda, grupy towarowe.
Prawda? Można to również robić w ujęciu produkcji, czyli nie tylko rolna, ale i przetwory. Prawda? Zwiększenie podaży, ale i również linii towarowej. Czyli mamy na dzień dzisiejszy w produkcji na skalę półprzemysłową czy przemysłową 10 sztuk jakichś produktów, jakichś, prawda, znanych dla regionu. Planujemy, że w 2030 będzie to 30, prawda? I wszystkie te zaangażowane podmioty w tym łańcuchu muszą się w tym, jak gdyby tej przestrzeni znaleźć i wytworzyć, czyli spowodować, że te produkty rzeczywiście zostaną zaprojektowane, zostanie uruchomiona produkcja i znajdą się na rynku. Będą sprzedawane. No i następna z tych czterech osi, które wcześniej, to jest profilaktyka medyczna i naturalna, prawda? Czyli to jest skojarzone z tym bardzo ściśle, czyli ile placówek zostało uruchomionych, ile przyjeżdża pacjentów, tych turystów, pacjentów, można powiedzieć, na takie kuracje i tak dalej, i tak dalej, prawda? Do tego jeszcze dokładamy bardzo ważną oś, to jest oś finansów. I to jest zmierzenie się z tymi potrzebami, wyzwaniami i w części tych finansów to będzie dofinansowanie, czyli ten element, który również dotyczy strategii, która będzie aktualizowana, jakie środki za to przeznaczyć, na to przeznaczyć, ale później zastanowić się, jaka jest rentowność tych operacji. Czyli jeśli w finansowaniu, w planie strategii było umieszczone tyle i tyle środków na, załóżmy na to, to trzeba zobaczyć, jaką to wygenerowało rzeczywiście wzrost. Jeśli źle, tak jak niestety widać z tych danych, to wygląda niezbyt ciekawie w chwili obecnej, no to szybko to skorygować, zastanowić się, co jest tego przyczyną i po roku, dwóch to poprawić, bo nie nadążamy z planem, prawda? I tutaj mamy oś finansów i to jest oś procesów, czyli tutaj z kolei zastanawiamy się, jakie procesy powinny tutaj być wprowadzone, aby to wszystko skoordynować, aby to wszystko pracowało możliwie jak szwajcarski zegarek. <laughs> Czyli to jest uruchomienie odpowiednich centrów zarządzania, spotkań, analizy tego, co się działo, procedur pewnych, systemu zarządzania elektronicznego, który by to wszystko, tym wszystkim sterował. To naprawdę dzisiaj nie jest trudne. Powiem Państwu, są gotowce. Nawet w kraju już takie rzeczy są dostępne. Nie wiem, czy komplementarnie dla tej analizy, dla tego narzędzia strategicznego coś się znajdzie. Ja tylko w Polsce zetknąłem się z jednym przypadkiem zastosowania tej metodologii. To jest straszne. Ona jest naprawdę, proszę mi wierzyć, po moich długim jak gdyby okresie pracy i działań w zakresie strategii regionów i biznesu, przede wszystkim biznesu, ale to no naprawdę można momentalnie od razu przenieść do tych naszych obszarów. To tylko próbowano to wprowadzić w Tarnowie, niestety, ale nie spodobało się później chyba to władzom. I koniec. To jest moja propozycja, ale oczywiście można inne. Ja uważam, że to jest świetne narzędzie, jeszcze poprawione przez Japończyków. Rewelacyjnie to chodzi. Tutaj się wprowadza wizję rozwoju, czyli tutaj mamy ekoregion, prawda, tak już umownie. Tutaj jaka jest misja zespołu? No nasza misja to, żeby rozpropagować to, prawda, tak mi przychodzi do głowy tutaj. No i jakoś wspierać to, żeby ten program był wprowadzony. I to jest jak gdyby moja propozycja dla państwa, dla społeczności, ale dla decydentów przede wszystkim, prawda? Bo oni tutaj podejmują tą ostatnią decyzję. Albo działamy na zasadzie integracji nie tylko realizacji planów, ale i przy okazji integracji regionu i wkomponowania tego czynnika społecznego w ten cały wysiłek, poprawienie całej metodologii, a spodziewamy się, że to się przełoży momentalnie na efekty. Będzie to z korzyścią dla regionu, albo robimy po staremu.